Czołem piękni ludzie. Nasz dzisiejszy filmik zaczniemy od quizu. Zgadnijcie, gdzie jestem. Odpowiedź A. Ślepowron. Odpowiedź B. Kamienna Góra. Czy może odpowiedź C. Wolanż. Wolant. Gdzie znowu zapomniałem tej durnej nazwy. Wolan. Whatever. Dobra, macie trzy sekundy, aby się zadeklarować. Dwa, jeden, koniec. I co? Nie mieliście racji. Odpowiedź X Tesla. <laughs> To jest kolejny inside joke. Ale ponieważ nie jestem taki wredny, to wam wytłumaczę pokrótce. Kiedy chodzimy na spacery rodzinne, to mój starszy syn lubi tworzyć quizy. Nazywa je quizami o Minecrafcie. One z Minecraftem już dawno nie mają nic wspólnego. Kiedyś trochę miały. Teraz dotyczą się głównie Tesli. I a, na wiele pytań, na przykład, nie wiem, jaka jest najwyższe wzniesienie w jakimś tam, nie wiem, Timbuktu, co Jasiek chyba wie najczęściej, to on odpowiada właśnie, jak próbujemy zgadnąć na jedno z jego zaproponowanych rozwiązań, to okazuje się, że żeby zdać, trzeba było powiedzieć odpowiedź X Tesla. O, dziękuję bardzo. O, koniec tłumaczeń. Natomiast całkiem szczerze, jestem na tym wolarzu, wolancie, czy jak, jak mu tam by było inaczej. Jest to drugi raz, ponieważ nie wiem do końca, kiedy ten filmik dodam. No to musicie tylko wiedzieć, że jest dzisiaj sobota, drugiego sierpnia. Nie wiem, czego wstawię jutro, czy może pojutrze, czy kiedy, bo e, składam też materiał na jakiś taki inny, inny łączony filmik, ponieważ kilka ostatnich dni znowu odpoczywałem. Po poprzedniej wyprawie tutaj, tak swoją drogą. Ech, tym razem planuję troszeczkę inną trasę zrobić. Proszę bardzo. Wolarz! Jednak wolarz. Tym razem, słuchajcie, idę czerwonym szlakiem dalej, bo niby jest punkt widokowy za piętnaście minut. No to będę tam gdzieś za siedem, może osiem. I ogólnie mówiąc, chcę tam właśnie dojść dalej, dalej czerwonym i zejść na dół do Szczytnej, ze Szczytnej wejść na Szczytnik żółtym szlakiem i generalnie mówiąc żółtym szlakiem właśnie wrócić do Polanicy, co nam łącznie powinno dać mniej więcej podobny dystans jak wcześniej to zejście czarnym. O tędy. No tutaj jest czarny szlak.
O, no. No dobra, to idę w takim razie. A, ale zanim jeszcze zakończę ten wspaniały filmik, no to opowiem wam jeszcze taką jedną historię z życia. Otóż jedna z wielu moich fanek, wielu, mnóstwa, pff, aż nie zliczę, podzieliła się dzisiaj ze mną taką informacją, że ona to jest chyba sadomasochistka, bo robi po raz drugi ogórki kiszone. Znaczy, dwa dni temu robiła po raz pierwszy trzy kilo. Chyba tam, nie wiem, z sześć wielkich słoików zrobiła z tego. Ale widocznie uznała, nie wiem, czy, czy tak jej się spodobało, czy po prostu ma za dużo czasu pomiędzy gotowaniem, sprzątaniem, zakupami, pieczeniem w czasie wakacji, tak na marginesie. To nie, no pojechała na targ i stwierdziła, a co tam, machnę se chyba kolejne trzy kilo, bo tak na oko to chyba było tyle samo, więc chyba robi drugą porcję znowu gigantyczną. A w międzyczasie jeszcze w ogóle chciała silikon wymieniać w, pod prysznicem, bo grzyb się zaląkł i jedyna opcja to jest po prostu wywalenie tego. No, ale powiedziała, że nie, że poddaje się, że jednak prysznica już nie ogarnie, ale robi ogórki. No dobra. I ja jej mówię, że no, ja też chyba trochę jestem sadomasochistą, bo się znowu wybieram na tą gigantyczną górę, nie? I znowu będę łaził gdzieś, nie wiadomo, szesnaście osiemnaście kilometrów. I ona mówi, że ona mnie podziwia. Że to jest niesamowite, co ja robię. To ja jej mówię, no to słuchaj, ona mi, gdzie ja się zajmuję tylko własnym tyłkiem, dostaję żryć pod gębę. Mogę se spać w dzień. Chodzą mnie, masują mnie wodą. Generalnie chilluję bombę. A to, że sobie chodzę, to to już jest mój zasrany wybór, nie? Że se chodzę. Ale ona mi mówi, że ona mnie podziwia. To musi być miłość. Naprawdę. Oh. No nic. Natomiast yy, zadecydujcie, kto z was, waszym zdaniem, moi drodzy widzowie, kto waszym zdaniem bardziej się poświęca? Owa moja e, anonimowa słuchaczka, e, oglądaczka, czy też ja?
Możecie zostawiać komentarze, serdecznie zachęcam, ponieważ jak na razie pod komentarzami udzielają się w kółko te same osoby, za które bardzo dziękuję za komentarze i bardzo się cieszę i serdecznie zachęcam do komentowania jak najczęściej. Eee, ale zachęcam też nowe osoby, żeby wypisywały swoje spostrzeżenia, niekoniecznie przyjemne, nie musicie być dla mnie mili, czy cokolwiek. Możecie powiedzieć, Piotrek, kurwa, a ty jesteś chujowy, czy cokolwiek. Może, może nie w ten sposób akurat. Można to użyć bardziej poetycko powiedzieć na przykład. Waćpan, jesteś kawał gnoja na przykład. Bardzo proszę. Też można, jak najbardziej. Więc śmiało proszę się nie wstydzić komentować. Oraz tak jeszcze całkiem ostatnia rzecz. Wy za darmo oglądacie moje filmiki i nawet mi łapek w górę nie dajecie? Tak? Psz. I suby macie tamtego. Subować, no. Bo zbiorę z dziesięć tysięcy subów i, i zacznę zarabiać pieniądze sensowne. Brakuje mi do tego jeszcze dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt dwa suby. Czy coś koło tego. Albo pięć. Albo siedem. Jak coś ciekawego zobaczę, to jeszcze wam pokażę. Naura. Kolejne pozdro dla kumatych. Zobaczcie, gdzie zawitałem. Do Rudnika. <laughs> No rzeczywiście tutaj zaczynają się robić jakieś górki, jakieś widoczki, więc może jeszcze jakiś wzgórek, pagórek przyhaczę. Jak będę miał jakiś widoczek, to wam powiem i pokażę. Prawdopodobnie. O, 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 może to gdzieś tutaj będzie. Zakładam, że to jest to. To, co przed chwilą było, to chyba właśnie było to i zobaczcie. Tutaj sobie ludzie mogą robić ognisko zapewne. To w sumie nie jest park narodowy tak naprawdę. O.
Schodzenie w dół tym cholernym czerwonym szlakiem to takie trochę przygoda dla, dla kozy. Ech. Wąska ścieżynka, cała masa kamieni. Teraz się trochę poszerzyło, kurczę. Nie nagrałem w tym momencie, kiedy miałem tak naprawdę ścieżkę na szerokość stopy. Teraz tutaj jest trochę szerzej już. Ale muszę przyznać, że widoczki jeszcze miejscami się gdzieś tam pojawiają. No i znowu w dziki las. Hen, hen, dziki las. A, tak na marginesie tylko jeszcze wspomnę, że raz tylko spotkałem parkę takich młodych ludzi po trzydziestce. A tak o, poza tym nikogusieńko. Całe góry dla mnie. Hy. Kuźwa, zostało ostatnie nawarstwienie. Ostatnie elementy czerwonego szlaku, którymi muszę zejść. Po prostu ostro w dół. I uważaj na schodki, kurde. Całe szczęście, że przynajmniej tutaj są kamienie. To na czarnym szlaku to po prostu wszędzie był tylko taki pył. I taki, wiecie, oto co jest pomiędzy te brązowe, pomiędzy tymi kamieniami. Oh, fuck you. Kurde, tam jeszcze gorzej będzie niżej. Ja pierdzielę. Co, mam stamtąd skakać? Normalnie tam jest jakiś cypel wyskok, no. Zaraz tam dojdę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Co to jakaś drabina do cholery jasnej. A powiem wam, że już trochę jestem zmęczony. Ale już nie tylko tym, że dzisiaj, tylko w ogóle jestem trochę zmęczony. Jednak tak wiecie co, musieć chodzić w takiej ilości odrobinę przekraczające możliwości człowieka dzień w dzień. Znaczy w cudzysłowie dzień w dzień oczywiście, bo przecież w końcu robiłem sobie odpoczynki, nie? Ale jednak co innego pojechać sobie w góry na dwa trzy dni, połazić, a później sobie zalez na tronie i powiedzieć, no ja tam byłem. A co innego, kiedy masz tutaj trzy tygodnie, kurde, i dzień w dzień masz troszeczkę napinkę, żeby coś gdzieś zrobić, coś gdzieś pójść. W końcu tylko siedzisz na dupie, nie? Nic nie robisz innego, co masz do roboty? Idź, pochódź. Idź. Jezus Maria. Jak się kuźwa nie połamie po tym wszystkim. O.
I będzie cud. Dobra, wiecie co? Dalej będzie tak samo, więc już wam daruję dalszy, dalszych elementów tej, tego schodzenia. Ja pierdzielę. Jeżeli zobaczycie, to znaczy, że przeżyłem. Elo mordeczki, e, to co tam widać na tej górce, to jest ta wieża widokowa. Znaczy nie wieża, górka widokowa, o nazwie widokowa. Oraz w kilku miejscach widać taką też inne wystające kamyczki. To są te właśnie takie inne te górki, jakieś te lelu polelum, jakieś inne tego typu rzeczy, które e, widziałem poprzednim razem. O. No. Tak chciałem wam tylko pokazać w sumie, że, że, że idę od dołu. Mijam tamtą z drugiej strony. Już jestem bardzo blisko Szczytnej. E, kilka słów odnośnie, skoro już was mam, e, kilka słów odnośnie mm, zdjęcia z miniaturki. E, nie wiem, czy to co prawda jest to wyznanie, ale w Polanicy jest cała masa Jehowych. Stoją z tymi swoimi e, naukami, tymi kursami Biblii, biblijnymi, w tych takich mega grzecznych strojach. Obsiadują ławki. Czasem potrafi ich być po prostu po dwa stojaki na jednej uliczce. Dosłownie. Jakieś szaleństwo. Nie wiem. Może uważają, że ludzi w pewnym, w pewnym wieku łatwiej złapać. Who knows. Uznałem, że zasługujecie na ten widoczek. Nie tylko ja. Wy też możecie go zobaczyć. Patrzcie. Wchodzę ze, szczyt, ze Szczytnej na Szczytnik. I po raz kolejny wpakowałem się pod jakąś kuźwa głupią górę. Boże, jak ja jestem głupi. Po co mi to wszystko jest? Po co ja to robię? Co i komu ja chcę udowodnić? Nie wiem. Bez sensu. No cóż.
Ale te widoczki są naprawdę fajne. Już mam dość. Woda mi się skończyła. A dopiero jestem na szczytniku prawie. Jeszcze taki kawał drogi, bez wody. Ale już głównie z górki, chyba. Ech. Przejdę się wokół tego szczytnika. Nie będę wam dawał zwiedzania, ale pokażę wam jakieś fajne elementy. Ta sympatyczna wieża. Ta z, z godłem Polski. Idziemy dalej. Trzeba być dobrze skomunikowany. Widok na Szczytną. Jeżeli słyszycie jakieś basy stamtąd, to dobrze słyszycie, bo tam jakieś wesołe miasteczko jest aktualnie. Nie mam czasu na przewodnika, niestety. Została mi godzina do kolacji. Muszę zdążyć na kolację. Muszę. Wiecie co? Znów ominąłem Kalwarię Górską i Krzyż Misyjny. Ale wiecie za to, na co trafiłem? Na dwie bzykające się żaby. Kiedy z serca płyną słowa, uderzają z wielką mocą. Nie, nie będę śpiewał, nie bójcie się. Po prostu akurat tego słuchałem przed chwilą. Eee, ponad trzy godziny, około siedemnaście i pół kilometra. Właśnie wchodzę w park. Eee, więc no, dosłownie dwie trzy minuty i jestem już w sanatorium.
Zmarnowała mnie ta ścieżka, powiem wam. Jestem strasznie zmęczony. Tak bardzo zmęczony, że nie wiem, czy już w ogóle cokolwiek będę robił do wyjazdu. Montuję jeszcze jeden materiał, który będzie takim zlepkiem różnych wydarzeń pojedynczych. Eee, niekoniecznie ze sobą powiązanych. Mm, no, więc będzie jeszcze jakiś filmik, przynajmniej jeden na pewno. Podejrzewam, że jeszcze z jeden zrobię taki tytułem zakończenia, podsumowania, wniosków, czy czegoś takiego. A na tym czas to tyle. Buziaki.